Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tarocista Artemis i mam niezwykłą przyjemność zaprosić Was na kolejną prezentację talii kart. Tym razem będziemy się przyglądać najnowszej talii kart Tarota ze studia Taroteki, czyli The Slavic Legends Tarot. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem tą nazwę tutaj po, po angielsku. Także już nie mogę się doczekać, aż pokażę Wam karta po karcie, jak ta talia wygląda. Natomiast zanim to, to pozwólcie, że powiem Wam parę słów o sobie. Mam na imię Wojciech, kartami zajmuję się od jedenastego roku życia. Moim głównym narzędziem pracy są karty właśnie Tarota, a dodatkowo wspieram się numerologią, wahadłem, kartami wyroczni, kartami anielskimi. Wykonuję także rytuały oraz oczyszczenia szeptuńskie. Więc jeśli ktokolwiek z Was byłby zainteresowany kontaktem indywidualnym ze mną, to wszystkie potrzebne informacje znajdziecie na mojej stronie internetowej artemis tarocista kropka p l oraz poniżej w opisie pod tym filmem. Dobrze, moi drodzy, w takim razie przechodzimy na mój magiczny stół. Tak się właśnie prezentuje ta talia, a raczej pudełeczko z nią. Jak widzicie, jest bardzo oryginalne, więc biorę w ruch moje czerwone nożyczki. Nie chcę tutaj pudełka uszkodzić, wiecie. O, dobrze, dobrze. O, idzie folia. Także ja może nożyczki sobie odłożę tutaj. Ale piękne jest to pudełko, zaraz je zobaczycie. Wow, no pięknie. Będzie się bardzo fantastycznie prezentować na mojej magicznej półce. Tak wygląda pudełko tejże talii. Możecie je zobaczyć e, troszkę tutaj e, z bliska. The Slavic Legends Tarot. I jak widzimy, moi drodzy, pudełko ma kształt książki. Także naprawdę bardzo oryginalne e, tutaj wydanie. Mm, już, już, już samo pudełko kusi po to, aby rzeczywiście w tą talię się mm, zaopatrzyć. Tak wygląda front. Pudełko jest takie matowe, ono nie jest takie śliskie, jest takie matowe. Bardzo przyjemne w dotyku, takie mięciutkie. Tak wygląda, tak wygląda bok, The Slavic Legends Tarot, Taroteka Studio właśnie.
Taroteka Studio. Przeczytam Wam tenże opis tutaj. Mam nadzieję, że mój angielski nie, nie, <laughs> nie pokaleczy waszego słuchu. The Slavic Legends Tarot is inspired by Slavic gods, legends and culture. In the box you will find seventy-eight beautiful hand-drawn tarot cards. I tutaj mamy właśnie napisane, jaka to jest wersja, że dwanaście, że sto dwadzieścia na siedemdziesiąt cztery milimetry, matowy papier i czarne brzegi. Ogólnie tył właśnie pudełka wygląda w ten sposób. Tutaj macie również drugi bok, tutaj macie górę z taką tutaj zakładeczką i tutaj macie dół. Także no musicie przyznać, że bardzo oryginalne jest, jest, bardzo oryginalna jest oprawa ta talii, tej talii. Także cóż, moi drodzy, chyba zajrzymy już do środka, co? Nie będę siebie i was tutaj trzymał w niepewności, więc otwieramy. Czy to się otwiera tak jak książkę? Tak! Jeju! Ojeju, fantastycznie. Patrzcie na to. Przepiękne, przepiękne, jeju. O, tak. <laughs> No, fantastyczne, fantastyczne. Ja jestem pod takim wrażeniem tego, naprawdę. Fantastyczne jest to pudełko. <laughs> Nie mogę wyjść po prostu, wiecie, z zachwytu tutaj. Dobrze, to co? Bierzemy się za karty, moi drodzy. Książeczki nie ma. E, więc jakby ta talia jest, myślę, że już dla osób, które albo osobno się zaopatrują w podręczniki do kart, mm, albo też gdzieś, e, prawda, są już na takim stopniu zaawansowanym, jeżeli chodzi o wróżenie. E, wnętrze pudełka wygląda w ten sposób. Tutaj mamy logo Taroteki. I tutaj to jest chyba ten sam wzór, środek tego samego wzoru, który jest na rewersie tych kart. Dobrze, to pudełeczko to przepiękne zamykam. Odłożymy je tutaj na bok. Ojeju, no fantastyczna talia. Czekaliśmy na nią bardzo długo tutaj e, wraz z Anią, z, z Ezoją. Razem gdzieś się tam można powiedzieć, ekscytowaliśmy wspólnie. Także Aniu, jeśli oglądasz tą recenzję, recenzję, prezentację, to Ciebie bardzo serdecznie e, pozdrawiam. E, I cóż, moi drodzy, no tutaj mamy taką folijkę, która nam chroni te karty, aby się nam nie rozleciały. Położymy ją sobie na bok. Ah, ojeju, ojeju, ojeju. Hmm, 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 hmm. Karty, moi drodzy, są matowe. Są matowe. Brzegi, jak widzicie, są czarne, też matowe. One nie są um, błyszczące w żadnym stopniu. To znaczy lekko rzeczywiście światło odbijają, ale tak jak to właśnie mat. Jeśli ktoś z Was miał do czynienia z kartami już z taroteki lub ogólnie z kartami takimi właśnie matowymi, jak na przykład Tarot Światła i Cienia, to myślę, że wie, o czym tutaj mówię. Jeżeli chodzi o grubo, jeżeli mówimy tutaj o grubości kart, to karty są, powiem Wam, cieniutkie. Są cieniutkie, ale ten papier jest dobrej jakości. Ten papier jest dobrej jakości i ja myślę, że te karty naprawdę tutaj długo posłużą, ale ta grubość jest taka naprawdę, naprawdę przyzwoita. Ja wiem też, że są inne wersje z innymi bokami kart, natomiast powiem Wam, nie mam w swojej kolekcji żadnej talii kart Tarota, która miałaby czarne brzegi, dlatego też stwierdziłem, że właśnie w takową się tutaj zaopatrzę przy okazji tej nowej talii od Taroteki. Jeżeli chodzi o wielkość tychże kart, przygotowałem tutaj dla Was takie porównanie, mianowicie mam tutaj kartę Mądrości Ukrytych, tak, Mądrość Ukrytych Królestw, także tak dla porównania możecie sobie zobaczyć, jak rzeczywiście wielkościowo te karty się prezentują na tle innych. Mniej więcej jest to tak. Myślę, że to jest taka standardowa wielkość kart mm, Tarota. Dlaczego myślę? Ponieważ jak, jak wiecie, ja pracuję tutaj głównie mm, z dużymi, z większymi troszkę taliami. A, no, a tak się prezentuje z Marchetti Tarot. Jest odrobinę węższa niż Marchetti Tarot i jest troszkę e, tutaj mm, niższa, krótsza, jak kto woli. Tak też się, moi drodzy, to prezentuje na tle innych talii kart. Jeżeli chodzi o rewers, rewers jest taki właśnie. Przynajmniej tej edycji, którą ja tutaj e, mam. I cóż, moi drodzy, myślę, że będziemy się zabierać za oglądanie talii kart. Uff. Także cóż, bierzemy się w takim razie tutaj e, do pracy. Mm, The Elemental Wisdom Tarot jest to talia, którą również posiadam w swojej kolekcji. E, I The World of Visions Tarot to też jest talia kart od Taroteki, więc to jest jakby taka mm, reklama, coś też w formie takiej ulotki, jakie inne talie można e, u nich e, znaleźć. Prezentację The Elemental Wisdom Tarot również znajdziecie na moim kanale, także jeśli ktoś by się chciał z nią zapoznać, to bardzo serdecznie mm, do tego zachęcam. E, a my tym samym przeglądamy się tej nowej talii kart. Na sam początek głupiec. Głupiec prezentuje się w ten sposób, moi drodzy. Mag. Arcykapłanka. Cesarzowa, bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Bardzo ciekawym zabiegiem jest to, że na przykład literka R tutaj jest odwrócona, jest odbiciem lustrzanym. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. To jest cesarz. Cesarz, cesarz prezentuje się w ten oto sposób. E, tutaj mamy kartę mm, papieża wiary, kapłana, jak kto woli. Tutaj mamy kochanków, jacy są uroczy, a spójrzcie na to. Tutaj na tych wiankach na wodzie są świece. Fantastycznie. Piękna jest ta karta. Rydwan. Nie z psami, um, nie z, z tygrysami, nie z lwami, a z sowami. Co też myślę, że bardzo fajnie może wskazywać na znaczenie tej karty w takiej porywczości słownej. Coś poniekąd z kró- nie z królem, tylko z rycerzem, z rycerzem mieczy. Siła. Tutaj mamy pustelnika. Koło fortuny. Sprawiedliwość.
Jaki piękny wisielec, spójrzcie na niego. Fenomenalny jest. Te karty są tak przyjemne w dotyku, że nic tylko mógłbym je cały czas miziać, wiecie o co chodzi. <laughs> Tak, wisielec. Śmierć. I wizerunek tejże śmierci pojawił się w talii The Elemental Wisdom Tarot jako taka karta dodatkowa i to chyba właśnie zapowiadało tąże talię. Także tak się prezentuje śmierć. Umiarkowanie. Uuu. Diabeł, spójrzcie, jaki jest diabeł. Fenomenalny. Jeżeli chodzi o wizerunek oczywiście. Wieża. Gwiazda. Księżyc. Słońce. Też piękne. Sąd ostateczny. Świat. Świat się prezentuje w ten sposób. Czyli arkana wielkie, moi drodzy, są już za nami, więc ja sobie je pozwolę odłożyć tutaj na bok. Teraz przechodzimy do arkan małych i zaczynamy, jak widzicie, żywiołem ognia, czyli buławy, as buław. Karta seksualności, co też tutaj widać. Dwójka buław. Trójka buław. Czwórka buław. Też piękna, z taką polskością mi się kojarzy. No w końcu, w końcu Słowianie, w końcu to słowiańskie legendy, prawda? Piątka buław. Szóstka buław. Siódemka buław. Bardzo dosadny wizerunek. Intuicyjnie już można odczuć, o czym świadczy ta karta, takie przyparcie do muru dosłownie. Ósemka buław.
Dziewiątka buław. Dziesiątka buław. Paź buławowy, jaki uroczy. I tutaj widać ten młody wiek tejże osoby. Królowa buław. Król buław i rycerz buław. I teraz mój ulubiony dwór, moi drodzy. Jak wiecie, ja jestem tutaj żywiołem wody, ja jestem zodiakalnym rakiem i zawsze gdzieś tam patrzę właśnie na ten żywioł wody, na te kielichy w każdej talii kart. I jak mi się kielichy nie spodobają, no to jest ciężko. No to jest rzeczywiście ciężko. W poprzedniej talii z Taroteki, The Elemental Wisdom Tarot, tam mieliśmy do czynienia z syrenami. Zobaczymy, co tutaj będzie. Także przechodzimy do kielichów. As kielichowy prezentuje się w ten sposób. Dwójka kielichów, fantastyczna, fantastyczna. Trójka kielichów, czyli świętowanie. Czwórka kielichów, też pięknie przedstawiona. Piątka kielichów. Szóstka kielichów, ale urocza. Siódemka kielichów. Ósemka kielichów. Kielichy zostawiamy za sobą, idziemy, odchodzimy. Dziewiątka kielichów, jaka urocza, jeju, fantastyczna. Dziewiątka kielichów i dziesiątka kielichów. Szczęście rodzinne. Fantastycznie, fantastycznie. Paź kielichowy. Teraz już przechodzimy do, do kart dworskich. Rycerz kielichów. Nie wiem, czemu tam był troszkę później. Królowa kielichów. Widać emocje, widać współczucie, taką empatię. Mhm.
Król kielichów. Piękny jest, spójrzcie na niego. Jest przecudowny. No to kielichy, powiem wam, zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie. Także jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze, żeby mi się tutaj karty nie poodwracały. Dobrze, okej. Teraz przechodzimy do żywiołu powietrza, czyli miecze. As mieczy. Dwójka mieczy. Trójka mieczy. Czwórka mieczy, sen zimowy. No bardziej, bardziej się tej e, karty nie dało pokazać, prawda? Stan bierności, pasywności, pięknie, pięknie. Piątka mieczy. Szóstka mieczy. Przenosimy się, przeprowadzka w tym przypadku. Przynajmniej już tak, już tak czuję tę kartę. Siódemka mieczy. Ósemka mieczy. Dziewiątka mieczy. Lęki, senne koszmary, depresja. Dziesiątka mieczy. No też bardziej, bardziej tak dosadnie tej karty się nie dało pokazać. Fenomenalne, fenomenalne, naprawdę. Oj, już czuję tutaj wspólne, wspólny vibe z tymi kartami, powiem wam, takie połączenie, no. Paź mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczy, piękna jest, król mieczy. Także żywioł powietrza również jest za nami. Eee, także karty mieczy, mieczowe już też tutaj, kochani, zakończyliśmy. I przed nami jest ostatni dwór, eee, żywioł ziemi, kwestie przyziemne, materialne. As monet. Dwójka monet. Fajny balans. Tutaj utrzymany. Trójka monet.
Czwórka monet, jaka urocza, no spójrzcie na nią. Jeju, fenomenalna, aż mi się ciepło na sercu zrobiło. Piątka mieczy, niestabilna sytuacja, możliwość poniesienia strat. Szóstka, jeju, przepraszam, nie mieczy, monet. Co ja mówię, co ja mówię? Teraz, kochani, przed nami jest dwór monet. Ja cały czas w głowie tutaj e, z tymi mieczami, tak? E, monety, monety, moi drodzy. E, szóstka monet. Siódemka monet. Ach. Ósemka monet. Dziewiątka monet. Mamy ten sam wizerunek na froncie pudełka do tejże talii. Dziesiątka monet, spełnienie, pokoleniowość. Dom tutaj rodzinny, fenomenalne, fenomenalne, piękne to jest, naprawdę. Paź monet, taka troszkę niepewność tutaj wyrysowana na, na jego twarzy. A zła, raczej na jej twarzy. Mm, rycerz monet. Tak się prezentuje. Królowa monet. I ostatnia karta, król monet. Także moi drodzy, wspólnie obejrzeliśmy całą talię The Slavic Legends Tarot e, ze studia Taroteka Studio. Ta talia jest już dostępna do zakupu. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się ta talia mm, podoba, która karta w szczególności przykuła Waszą uwagę mm, i czy ewentualnie byście się w taką talię mm, zaopatrzyli, jeśli tylko wróżycie. Jeśli natomiast patrzycie na talię kart przez pryzmat sztuki, przez pryzmat tego, jak one wyglądają, to czy wizerunki na przykład na kartach są dla Was, są dla Was dobre, przemawiają do Was, są dla Was takie przyswajalne, czy raczej, czy raczej nie jest to Wasza stylistyka. Będę wdzięczny tutaj za jakieś informacje zwrotne od Was. Zobaczymy teraz, jak się tą talię tasuje.
Też dobrze. Kochani, tą, tą talię też się dobrze tasuje, karty mi nie lecą z rąk, nie są śliskie, trzymają się razem i naprawdę fajnie się je trzyma w dłoni. Także cóż mogę więcej powiedzieć, moi drodzy. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, za poświęcenie tego czasu na obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz nie zapomnijcie zostawić również łapki w górę pod tymże filmem. Oprócz prezentacji talii kart na moim kanale znajdziecie również horoskopy tygodniowe, horoskopy numerologiczne, a, a także zapraszam Was na live'y, które się odbywają według harmonogramu miesięcznego, który jest dostępny na wszystkich moich social mediach oraz w zakładce społeczność na moim kanale YouTube. Także cóż, moi drodzy, tyle dla Was, tyle dla Was, tyle, tyle dla mnie tutaj, także żegnamy się. E, dziękuję Wam bardzo za uwagę. The Slavic Legends Tarot, tak się prezentuje ta talia, także trzymajcie się i do następnego materiału i do zobaczenia. Cześć, pozdrawiam Was wszystkich, Arti.